Jadę na doki. Goni mnie.
Dobra, mam wszystko przygotowane.
Bym odegrał, ale nie chce mi się, bo ten... Kurwa, myślałem, że to bez kitu.
Już myślałem, że to ty dostałeś blokadę postaci.
Ale on dostał nickname. Dawaj, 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 wyjeżdżaj już!
Jadę.
Dawaj!
O kurwa!
<laughs> Wjechał w niego! Dawaj, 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 taranuj ich, taranuj ich, kurde! Spowalniasz ich?
Czekaj, bo muszę odegrać.
Spowalniasz ich?
Muszę odegrać, czekaj.
Bo ja im uciekam ogólnie. Uciekłem! Uciekłem! Ty co jest? Mamy! O kurwa. Na spokojnie, na spokojnie, Maciek, na spokojnie. Bez nerwów, bez emocji większych. Kurwa. Gonią mnie chyba. Nie, nie gonią mnie. Uciekłem im. Darwin.
Uciekłeś?
Mają cię? Mają cię czy nie?
Mnie mają niestety. Ten y, nieoznakowany S U V.
Jak? A ja im uciekłem. <laughs> Jak? Nie możesz im już uciec?
No w sensie tylko jeden radiowóz. On mi odpuścił. I napisał... U...
Jak ci odpuścił?
Czekaj, on gdzieś jedzie, jadę za nim.
Dawaj do centrum.
Po co do centrum?
Tam się spotkamy. Y, tam się spotkamy w centrum.
Dobra.
Ja ci wyślę pinga zaraz, jak się zatrzymam w bezpiecznym miejscu.
A gonią cię?
Nie, nie gonią mnie. Ja ci wyślę pinga i lokację ci wyślę. Jakie masz I D?
Dobra, a... Y, osiemnaście.
Ja ci wysłałem zaraz pinga. I ci wy... Je, jedź w stronę centrum.
Dobra. Kończyć kli...
A co ci napisał?
Kończyć klipa?
Nie, jeszcze nie. Jak się spotkamy, nie? I będzie to nagrane.
Dobra.
A co ci napisał?
Żebym uważał następnym razem.
Aha, bo on myślał, że to przypadkowe było. <laughs> O Jezu, to było najlepsze. To jest pan.
Zobaczysz to zresztą na klipie.
O kurde, o kurde, mają mnie.
Goń... Gdzie jedziemy?
Kurde, jedź w tą stronę. Jedź, jestem, jestem przy banku.
Chyba, chyba zdążę.
Gonią mnie we dwójkę. Dawaj tu. Taranuj ich czy coś, nie wiem.
Zderzyłem się.
Zderzyłeś się z nimi?
Tak.
<laughs> No nie mogę tak, nie mogę. Kurwa, ty kolejna radiolka jest. Kurde, ale ja im odskaczam mocno.
Gonią cię?
Tak, gonią mnie.
Ej, mocno odskaczam. Goni mnie tylko jeden na razie. Gdzie ty jesteś?
Przy banku.
Ej, ja złapał cię?
Nie, no tak.
Ej.
Tak, złapał mnie.
<laughs> Złapał cię?
Złapali mnie we dwóch.
W kajdanki?
Nie.
Ciśnij, kurwa maci. Depnij! Depnij, ja nie sto czterdzieści się wleczy tam. Depnij, kurde, tą alfą, nie? Dawaj, mocniej, szybciej, kurwa. Kurwa, plan chyba coś nie wypalił. Laga już dostałem, ale dobra, gram dalej. Walczę. Walczę o... Uff, na spokojnie. Muszę opanować emocje. To musi być...
Mów mi wszystko co i jak.
Goni mnie tylko jeden na razie. Mam szansę, póki nie jest ich więcej, to mam szansę.
Ej, mam... Ej, mam uciekać przed nimi, czy nie? Mam uciekać przed nimi, czy zostać?
Co? Ale złapali cię w kajdanki?
Nie.
A jesteś w aucie?
Tak.
To możesz uciekać, jak jesteś w aucie. Możesz próbować uciec, jak jesteś w aucie. Kurwa, dogania mnie ten skurwysyn. Mam już dwie radiolki będę miał. Kurwa. Prawie się wypierdoliłem. Gdzie ty jesteś?
No przy banku stoję, muszę odegrać.
Kurde, prawie w drzewo walnąłem, tak się zestresowałem z tych emocji. Dobra, jadę pod bank. Wsiadasz do mojej fury i uciekamy razem. Dobra?
Czekaj, bo odgrywam. Dobra, spoko, możemy tak zrobić.
Dobra, to nie mogę. To nie mogę. Kurde, goni mnie dalej ten jeden. Ach. To jest niebezpieczne już. No znowu pójdę się jeść.
A chcesz, żebym ci pomógł?
No.
Ej, mam uciekać przed nimi, czy co?
A co gracie?
Zostawili mnie już.
Tak?
Teraz zajęli się sobą.
Jak z sobą? Mną?
Normalnie.
Kurwa.
Daję gazu.
On dalej jedzie za mną? Ty nie widzę go. Ty! Zgubiłem!
Teraz ja muszę uciekać.
Zgubiłem typa, czaisz?
Czaję, czaję.
Wesz, wjechałem na tereny górowe, a chłop jechał suwem. Suwem jechał i nie dał rany, nie dał rady. A dobra, goni mnie, goni mnie dalej. A ja wjechałem na jakąś górkę. Goni mnie dalej, po prostu był wolniej. Kurde, jeszcze im nie uciekłem. Aj, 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 aj. Darwin. To są takie emocje stresujące.
Co? Gdzie jesteście?
Jestem na górkach, po górkach próbuję... Cześć, ja jestem głupi w ogóle, po, po górami próbuję zgubić suwa.
A S U V to S U V, nie?
Czaję.
I on raczej, to są jego tereny, nie? Te góry. Kurwa. Dobra, odskakuję mu z... O ja pierdolę, zarysowałem alfę.
Nie no, ty to jesteś geniuszem po prostu.
Świateł nie ma obu. W sensie z przodu.
Ja, ja cały czas jeżdżę, jeżdżę bez kierunku. W ogóle uciekam, jeżdżę se poza Los Santos, nie wiem po co w ogóle.
Jedź pod bank. Jesteś przy banku?
Ja już tam uciekłem, bo pewnie dalej są tam.
Blisko? Dwa, dwie radiolki mam. Dwie radiolki mam.
Ja już tam uciekłem, bo pewnie oni mnie gonią. Jestem teraz poszukiwany.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Yy, na East Beach.
Pinga wyślij. Osiem. Dobra, ja już tam jadę. Muszę jakoś odbić.
Dobra, czekam na poboczu.
I taranuj ich znowu.
Nie, bo dostanę admin jaila i będzie wszystko podejrzane.
To wyjedź i hamuj im przed maską.
Może razem będziemy uciekać albo coś.
Jadę w twoim kierunku, ziom. Goni mnie, skurwysyn.
Jak coś, to to się nagrywa.
Dobra. To wsiadasz do auta i spieprzamy razem, nie?
A nie mogę uciekać swoim? Bo moje auto odho...
Nie, bo oni ci będą mieli w dupie.
Ale moje auto odholują.
Nie odhulują. Oni ci będą mieli w dupie. Wsiadaj! Albo nie. Ja, ja chłopie inaczej to zrobię. Obrócę się.
Jadę za wami.
Czekaj tam, czekaj tam przy poboczu. Nie idź za nami. Przy poboczu tam czekaj.
Dobra, stoję cały czas.
Ja cię, ja cię zgarnę, ja cię zgarnę, tylko muszę obrócić kółeczko wokół tego stadionu, muszę zrobić.
Kolejna radiolka jedzie jak coś. Ten nieoznakowany S U V.
Dobra. Dobra, luz, luz. Muszę kółeczko zrobić.
On w ogóle pojechał w inną stronę.
Dobra, wiem, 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 bo on mi chce zajść i ten. Dobra, wsiadaj do swojego i jedź, jedź po prostu, jedź, jedź! Pomóż mi! <laughs> Nie dam rady, nie dam rady cię zabrać. Uff, o cholera. Inaczej to wyobrażałem sobie w mojej głowie.
Ja jadę w ogóle za wami, tak by the way.
Dobra, wyprzedź ich. Wyprzedzaj ich. Dasz radę? Bo ja jadę sto sześćdziesiąt.
Dobra, jadę już szybciej. sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt.
No dawaj, bo ja tylko sto dwadzieścia jadę. Wyprzedź ich. sto czterdzieści jadę. No wyprzedzisz ich?
No próbuję, no cały czas moje auto zwalnia. sto dwadzieścia jadę cały czas.
Ktoś jedzie za tobą?
Nie.
Ostatni jesteś, Wizo.
Pierdzielę, nawet kierunków nie włączam.
Ile mam? Raz, dwa, cztery radiolki. Mm, zgubić ich trzeba jakoś. dwadzieścia cztery litry. Dwa litry już poszły w pizdu.
No widzisz życie.
Kur...
sto sześć...
Przyspiesz, a nie zwalniasz, mendo.
Przyspieszyłem, już jadę sto sześćdziesiąt.
Nie do siebie <laughs> mówię, tylko do auta.
A, dobra.
<laughs> Bo on jedzie cały czas sto czterdzieści i nie może przyspieszyć do stu osiemdziesięciu, żeby im odskoczyć.
Gdzie wy jedziecie?
Do Palomino zaraz podjadę.
No co za łby.
Dobra, jedę już sto osiemdziesiąt w Ameryce.
A tu jest i tak ograniczenie do stu, to mogę jechać sto. W ogóle moje auto jest teraz zniszczone, a mnie na naprawę nie stać.
No i chuj. Siema, wal ich, wal ich wszystkich, dawaj! <laughs> Dobrze.
Jeden radiowóz tylko zablokowałem, sorry.
Dobra, dobra, dawaj, wracaj tu.
Ej, wyobraź sobie, że ten radiowóz wziąłem na siebie.
Dobrze jest.
Przy...
Gonicie?
Tak!
O kurde.
Słyszę syreny za sobą.
Ja słyszę przez telefon, nie? Goni mnie też jeden, albo dwa, nie wiem ile. Dwa mnie chyba gonią.
Ej, bez kitu, on jedzie za mną.
Tak, dwa mnie gonią, dwa mnie gonią. Ciebie ile goni?
Jeden.
To mnie chyba... Dwa... Dwa mnie gonią, trzy mnie gonią. Gdzie jesteś? Pomogę ci.
Chyba go zgubiłem.
Gdzie jesteś?
Jadę za... Jadę za tymi radiolkami cały czas.
Za tymi trzema?
Tak. Nie, kurde, za tymi, co stoją przy komisariacie.
Uj.
Chyba go zgubiłem. Ale chyba mógł pojechać skrótami. Gdzie wy skręciliście?
Czekaj, bo ja wypadek miałem.
Teraz?
No, ja jakimś typem.
Gdzie jesteście? A dobra, pojadę tym tunelem. Może tam jesteście. Je- jeżdżę sobie po lotnisku ogólnie jak coś.
Kurde, cztery mnie gonią.
Chyba cię złapał ten, chyba zaczął cię gonić ten, który mnie gonił. Gdzie jesteście?
Cztery. Obok banku. Nie mogę ci wysłać pinga, musiałem coś odegrać. Ale oni, policjanci to są fair, nie?
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy zdążę.
Bo oddali mi odegrać przynajmniej, zamiast mnie blokować.
No to dobrze. No policjanci akurat tacy są.
Przynajmniej są fair. Kurde, ale zderzak rozwaliłem. Tym wypadkiem.
Jakbyś zobaczył moje auto, to byś się śmiał.
Światła i zderzak. Ej, za zderzak ile się buli? To chyba coś, nie? sto dwadzieścia czy ile?
No, coś koło tego.
No, więc chyba mnie będzie stać, bo dostałem przed chwilą y, za godziny sto pięćdziesiąt, nie? Więc na naprawę będzie stać, tylko gorzej właśnie, bo jak im nie ucieknę, to nie naprawimy auto.
Mnie niestety na, na, mnie na naprawę też stać.
Oni auto i prawko zabiorą na miesiąc.
Pewnie tak. Gdzie jesteście?
Jesteśmy na górach, na Musz, teraz na Richard. Richman.
Richman, powiadasz.
Ja ci powiem, bądź pod bankiem. Albo w centrum się gdzieś kręć.
Aha. Jest, jestem niedaleko banku już jak coś. Słyszysz?
Aha, admin mnie zablokował.
Co?
Czekaj, admin mnie zablokował.
Dlaczego? Jak dostaniesz admin jaila, to hit po prostu.
Dobra, puścił mnie.
Widzę jeden radiowóz. Do mnie jedzie!
Ty, admin mi napisał, że powodzonka. <laughs> Przez L S P D.
Serio?
No.
To, to miły admin.
Napisał mi powodzonka. Więc się skupię teraz.
Dobra, a, a gdzie jesteś? Możesz mi powiedzieć?
Czekaj. Jestem na górach takich. Nie, nie wiem, jak ci to powiedzieć. Weź mnie wycisz, bo ja teraz nie mogę.
Po co mam cię wyciszać?
No wycisz mnie na chwilę.
Po prostu.
Tak.
To weź mi napisz na M S G, kiedy mam cię odciszyć.
Dobra.
Ja zrobię cięcie. Czekaj, wycisz. Już. Właśnie, drodzy widzowie, zobaczycie to, co się teraz stało. Właśnie chłop, gościu właśnie, y, Destor właśnie potrącił teraz człowieka prawdopodobnie. Nie wiem, jak dokładnie to się stało, bo y, właśnie teraz y, ten człowiek, bo ja w-, bo ich goniłem i nie wiem, jak to się stało dokładnie. Właśnie teraz im ucieka. Ja właśnie teraz za nimi jadę, żeby mu pomóc.